Cześć, witam, z tej strony Patuś i jesteśmy w końcu na końcu tej krótkiej serii, gdzie omawiamy sobie wszystkie po kolei frakcje. Oczywiście zakończymy frakcją Dimensionals i chciałbym tutaj dodać dla wszystkich biedaków, którzy chcieliby sobie te graficzki pobrać, nie? No to to nie jest strona, tylko jest to na Reddicie. I tutaj, jak powtarzam w każdym odcinku, zrobił to ten pan. Mam nadzieję, że teraz nie przegapicie, nie? To jest jeden z takich lepszych analityków w AFK Arenie. Jemu można bardzo ufać. Tak, i wiele prograczy się kieruje jego poradnikami, a już setki, tysięcy na pewno nie prograczy też się kieruje jego poradnikami. Więc wystarczy wpisać w Google AFK Arena i dopisać tutaj, mogę przeliterować, R, A, K, U, D, A, Y, Y, Y. No, więc jakbyście chcieli sobie te graficzki ściągnąć czy coś, to wierzę, że dacie radę. A jeżeli nie, no to zawsze można sobie zrobić screena z tego odcinka, tak? No, serdecznie zapraszam do walki o te graficzki, bo są bardzo fajne, choć wydaje mi się, że w momencie, kiedy dojdziecie do kilku dimensionali, to już będziecie wiedzieć, ile jakiego robić, więc te na przykład graficzki nie są aż tak ważne potem, nie? Dobra, przechodzimy do omówienia, co by tutaj nie strzępić czasu. Tutaj na tych graficzkach jeszcze nie ma sobie pana Robin Hooda i z panem Robin Hoodem po prostu sobie jeszcze czekamy, bo jeszcze ludzie go nie odkryli tak w 100%. Ja mam go zrobionego na SI20, 9 po prostu zwykłych mebelków, nie czerwonych, nie mitycznych i on sobie tam żyje, on sobie lata, nie? Więc dajmy mu chwilę, dajmy mu czas. Heroes, zwany Ainzem, no niestety już jest niegrywalny, ma bardzo dobre 9 mebelków, ma dobre bardzo SI20, ale już jest nieopłacalny, po prostu inne postacie go wypchnęły z mety totalnie. Sam jako postać jest dobry, kiedyś był bóstwem w AFK Arenie, no, ale już jego czas się najzwyczajniej w świecie skończył, więc Ainza sobie ustawiamy na bok, jeżeli go macie, no to jasne, można go grać. Ja nadal gdzieś tam na 40 chapterze pchałem ostatnio. To zdarzały się pojedyncze walki, gdzie Ainz był tym damage dealerem, ale i tak potrzebował dookoła wiele innych postaci, żeby go utrzymać przy życiu. No i po prostu to, ile musimy w niego wsadzić, tak wsadzimy sobie w jakąś inną postać, to dużo bardziej nam odda, nie? No więc Ainzik, jak macie, no to ja też go mam, nie? No, ale na przykład engraving na nim cofnąłem ostatnio. A jak nie macie, to niestety, jak lubicie, to nie warto obecnie, nie? Ale za to Albedo, tak, bardzo dobra przyjaciółka Ainza, Albedo jak najbardziej pchamy, robimy. Ja bym powiedział, że w trzeciej kolejności, i to w ogóle wszyscy raczej powiedzą, że w trzeciej kolejności po Emilii i Rem.
No, oczywiście ona jest top tierem, SI30 ma na top tier. Trzy mebelki też bardzo potrzebuje. No i tyle ona u mnie ma. Ona ma u mnie te czwórki, choć i tak nie trzeba wszystkich te czwórek, atakujących nie trzeba, ale ja jej dałem, no z uwagi na to, że to Albedo. Musimy jej zrobić SI30, bo ona działa w ten sposób, że daje wtedy innym dimensionalom w teamie boosty. No i trzy mebelki też są u niej bardzo OP, więc jak najbardziej, jak najszybciej dajemy jej trzy mebelki, nie? No i Albedo bardzo, bardzo fajna postać. Artur, trochę szkoda, bo zanim weszła Joan, to był bardzo silny. Teraz jest average, ale też się go gra często w jakichś teamkach. Fajnie, bo nie jest duży do inwestycji, go się tam zdobywa za darmo, więc oczywiście jak dostajemy coś za darmo, to sobie go robimy, tak? Wystarczy mu chyba te trójki z rezonansu, nie? No i jest i 20, 3 mebelki można mu dać. Nikt, że tak powiem, z głodu nie umrze przez to, a zawsze to będzie jakaś tam postać do teamku, żeby sobie wrzucić. Kolejna, nie? No. Dobra. Ezio, no Ezio też jest average, ale też wiele teamków na nim stoi. Bardzo fajnych. U niego musimy zrobić 9 mebelków po prostu i tyle, nie? No i co, czy dawać mu te czwórki? Jakoś tam potem można mu dać jak najbardziej, nie? No, ale to ewidentnie on jest bardziej do PvP i no i co? No i pomału go tam się gdzieś z boku zrobi, nie? Już na tym późniejszym poziomie to tam, wiecie, zrobić taką jedną postać jak Ezio, to nie jest dużo, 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 nie? Geralt, zwykły tank, nie? O Geraldzie nie ma co tutaj dużo mówić. Jest zwykłym tankiem, SI20, 9 mebelków, też można go tam wrzucić, jak już nie mamy kogo wrzucić, ale nie ma co się z tym śpieszyć. Jak widzicie, engraving 30, też tutaj napisał pan, że jest git. No, ale ja engravingu w niego nie inwestowałem ani kawałka. No i co? I kolejny fajny tank, który można postawić do przodu. Nie, nie jest niesamowity, jest najzwyczajniej w świecie dobry po prostu, nie? No, więc jak bardzo lubicie Geralda, to można go jak najbardziej sobie postawić i będzie sobie stał, nie? No, przechodzimy do Joan of the Arc, czyli ta pani, która Artura wypchnęła z mety. Ona jest bardzo dobra, ja uwielbiam tę postać, mam ją wymaksowaną i bardzo się z tego cieszę, nadal bardzo ją lubię, choć troszeczkę spadła w dół. Jeszcze chwilę temu była dużo lepsza w wszystkich zestawieniach. No i co? Ona oczywiście potrzebuje SI30, potrzebuje 3 mebelki i potrzebuje C20. Ja mam na niej zrobione C30, o ile dobrze pamiętam, ale to już robiłem już za czasów, jak ona wyszła. W tym momencie, jak coś jest na good, no to w tej poradniku, nie, od tego pana, no to nie trzeba tego tak aż bardzo mocno pchać. Jak już nie będziecie mieli komu robić C, to można je zrobić, ale obecnie na pewno macie komu robić C, bo jest ultra dużo OP postaci, tak? Z tego powodu pewnie jej C jest po prostu good, a nie very good, bo innych postaci na pewno są lepsze C. No, a zrobić 20 to wiecie, ile to jest roboty, chwila, moment, nie?
Więc Jeanne of Dark oczywiście jak najbardziej fokusujemy się w sklepiku, ale to zaraz na końcu tego poradnika tam będzie też napisane i też sobie przegadamy, jaką postać gdzie, kiedy kupować, nie? W jakiej kolejności. Joker, nie widzę go nigdzie granego, ma wszystko na very bad, ja go nie mam nawet jeszcze, no i nie śpieszy mi się z nim, więc nie śpieszymy się, nie gadamy o nim. Leonardo, bardzo dobra postać, tylko że potrzebuje 9 mebelków i też dostajemy go sobie za darmo, tylko trzeba go wyfarmić. Robimy mu 9 mebelków, robimy mu SI30, ale powoli, a 9 mebelków robimy jak najbardziej, jak najszybciej, bo Leonardo już tam od 35 czapa jest bardzo fajny, bardzo przydatny. No i co, dajemy mu SI33, tutaj nawet będzie napisane, w CC po prostu, nie? No, to więc te trzy kolejne, a nie w CC, w Haste'a. No, czyli robimy CC3, Boże, Engraving 30 i potem kolejne 3 punkty dajemy mu w Haste'a, czyli te przyspieszenie, tak, żeby był szybszy, żeby jak najszybciej rzucał ulta, bo jego ult to jest oczywiście te w ramki branie ludzi, oni sobie wszyscy stoją, więc bardzo, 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 bardzo silna postać. Dobra, no i pamiętajcie, że 9 mebelków musi mieć, bo to totalna podstawa u niego, nie? No i tyle z tej karty. Lecimy sobie do kolejnej. Tutaj sobie pogadamy o Babie Jadze. I nią trochę jestem zawiedziony, bo jak zaczynałem grę, to właśnie to jest jedna z tych postaci, której ult mnie też tutaj zafascynował i przyciągnął w tym nowym awku, a potem się okazuje, że ona jest niegrywalna. Znaczy, no może nie niegrywalna, no niegrywalna, nie? No generalnie co tutaj ten... Gdzieś tam chyba ją czasami w PvP widziałem, nie? Ale jak widzicie, to ona ma tutaj na good. 3 mebelki, SI30, no nie ma czasu jej robić, nie ma czasu jej robić. Wiadomo, że tam pewnie na wyższym poziomie się to tam kręci, żeby mieć kolejną postać, nie? Ale na ten moment to po prostu zdobyć ją, żeby była, dać jej rezonans, dać jej SI20 i niech sobie będzie, żeby ewentualnie gdzieś ją do tyłu wrzucić, nie? Znaczy do tyłu, do teamu. No, Merlinek też jeden z lepszych Dimensionali, jak widzicie ma very good. On też również potrzebuje 9 mebelków, jak to już u Dimensionali bywa. SI30 według mnie też jak najbardziej potrzebuje. Ja również go mam na SI30 i Merlinek jest bardzo dobry i do PvP, i na kampanię. No Merlinek to Merlinek, jest bardzo fajny. Więc też go sobie fokusujemy, żeby szybko go zdobyć. Czekajcie, sobie łyknę wody. Mulan, very good, a dla mnie very, very good. Bardzo uwielbiam tę postać, jak jest już wymaksowana.
Potrzebuje SI30, potrzebuje 9 mebelków, bo na 9 mebelkach jej się oblokowuje ten koń. No i potrzebuje engraving 60, nie? Więc jak widzicie, jest to droga postać, ale jak dla mnie jest warta, ja mam ją wymaksowaną w 100%, no do tego engraving 60, nie? Do 80 to nie przesadzajmy. No, więc mam ją tutaj do tego wszystkiego wymaksowaną. No i faktycznie ja długo zwlekałem z engravingiem 60 u niej i dopiero po tym engravingu 60 czuć, widać to, że ona stoi, potrafi wykierować sama walkę, nie? Bo ona jest zwykle jako taki dodatek do teamu Dimensionali, a tutaj już po tym engravingu 60 mogłem ją stawiać jako ten główny damage w teamie. Kolejny mogłem ją rozdzielić od Emilii i od Rem i to naprawdę szło, ona potrafiła sama tą walkę zrobić, nie? Więc polecam, serdecznie polecam. Nakoruru. Very bad. No, szkoda, bo fajnie zaprojektowana postać. Mamy wszystko na very bad, o niej się nie wypowiem, bo w ogóle jej nie znam, a to dlatego pewnie, że jest very bad. Nie dotknąłem jej nigdy. Znaczy, no tam wiadomo, jak są te eventy, gdzie się tymi kartami gra, to się kiedyś ją wstawiło, nie? Ale nie mam dosłownie nic o niej do powiedzenia, a to mówi samo za siebie, plus tutaj ocena very bad. Nie śpieszymy się z nią. Prince of Persia jest very bad, ale wiem, że jak ludzie tryhardowali ten początek serwerów, jak jeszcze nie było Rem, to brali go dla jego CC. Więc jakby tak wziąć Rem i go, choć teraz jest Rem i Emilia, to lepiej pewnie sobie wziąć Rem i Emilię, nie? No, ale taki tylko zwrot do niego, że tam brali go, nie? Przed Emilią. Ale tak, no ja też go na przykład nie mam w tym momencie, nie? Queen jest ogólnie good, nie? Ale dopiero potem. Na początku się w ogóle o niej nie myśli, macie inne postacie do zrobienia. A jak już się ją ma, no to trzeba zrobić ten engraving 33. Life Leash. No, tutaj dajemy, robimy engraving 30 normalnie, potem 3 dodajemy w Life Leasha i robimy jej oczywiście 9 mebelków, jak to już w Dimensionalach jest standardowo, nie? No i mamy taką Queen, ją się gra tam później. Ja na przykład jestem jeszcze na 41 chapterze i jeszcze jej nie potrzebuję. Jeszcze nie widzę teamu w niej, ale wiem, że tam na przykład na jakimś 44 to już ją się tam wstawia często, nie? No więc jak najbardziej jako czwarta, czy jako piąta? Jako piąta. Bo mamy Rem, mamy Emilię, mamy Albedo, tak? I kogoś jeszcze. Czwarta albo piąta, to zaraz o tym pogadam.
A, Ezio. No właśnie, Ezio. Ukio. Ukio very bad, też szkoda, bo fajny samuraj, fajnie narysowany. Też nie mam o nim nic do powiedzenia. Najzwyczajniej chłopak nie działa i szkoda, no bo jest dimensionalem. Szkoda, że tak dużo tych dimensionali wyszło i tak bardzo nie działają. A na szczęście te, co wychodzą teraz, to już są w miarę grywalne i fajnie to działa. Yennefer jest bardzo fajnym crowd controlem. Potrzebuje na pewno 3 itemków, SI20 i w sumie tylko tyle na niej mam. Można by ją trochę tutaj dopiększyć, na przykład tymi 9 mebelkami. I może, bo tak pomału sobie ją robię i może można by to zrobić. No i co? No jest crowd controlem, ona jest i do PvP, i do PvE. I gdzieś tam się ją wstawia, gdzieś tam ją widać, nie? No i ja ją lubię gdzieś tam sobie wstawić, ona faktycznie potrafi coś zrobić, ale to też nie jest żaden z naszych priorytetów, więc na spokojnie z Yennefer. No, ale jak już chcecie ją robić, pamiętajcie, żeby SI20 i żeby 3 mebelki, nie? Przynajmniej. Dobra, i tutaj lecimy na koniec, jak widzicie, tutaj pan jeszcze powiedział, że Emilia i Rem jest new. No i tutaj się z nim jak najbardziej zgadzamy. Tutaj maksujemy obie te postacie. U Emilii nie musimy się bardzo śpieszyć z engravingiem, ale jak najbardziej też robimy jej engraving na 60. U Rem śpieszymy się ze wszystkim. Jak tylko możemy, robimy wszystko u Rem, bo Rem jest bardzo OP. No i w sumie jakbym tak teraz miał podsumować, to jednak obu tym postaciom bym zrobił wszystko na jak najszybciej się da, bo są ultra OP obie, nie? Tutaj nie ma co się z tym engravingiem w sumie kierować, bo po prostu no, to jest totalna topka, nie? Jeszcze ich synergia między Rem a Emilią to jest coś niesamowitego. Jak pewnie wiecie, to jestem wielkim fanem Rem, bo jest to niesamowita postać. Emilia zresztą też, to ona też potrafi zamrozić wszystkich przeciwników, tylko trzeba Emilkę trochę tam dopieścić, żeby zrobić u niej, jak widzicie, SI30 i tak dalej. Z tym SI30 jest ważne, bo potem wtedy Pak nie zadaje damage'a swoim sojusznikom, tak mi się wydaje. A Pak to oczywiście ten mały wariacik tutaj. No i co? I je robimy po prostu na maksa, nie? Dobra, a teraz sobie przejrzyjmy, kogo tutaj robić i jak. Jak widzicie, pierwsze pytanie to było bardzo ważne, jak możemy zdobyć tylko jedną z tych dwóch postaci, no to którą zrobić? I oczywiście jest to zawsze odpowiedzią jest Rem. Wy już nie macie takich problemów, więc sobie zacznijcie od Rem po prostu i potem sobie przejdźcie do Emilii na drugim kolejności w drugiej, nie? Challenger Store.
To było z czasów, jak jeszcze Mulan nie była odkryta w 100%. Więc ja osobiście na swoim koncie YouTube zacząłem od Mulan. Dopiero potem pójdę w Merlina i w Leonardo za Challenger Store, czyli oczywiście za te coinsy, które zdobywamy z tych z potrójnych, no z legendarnej ale areny, nie? Tam gdzie 3 teamy wstawiamy. Ja polecam na początku zacząć od Mulan i sobie ją tam pomału grzebać. Potem Merlina i Leonardo. W tym czasie oczywiście można już Merlina i Leonardo dać do itemków, znaczy do mebelków, żeby 9 mebelków im nazbierać. No i jakoś trzeba sobie tam rozplanować, nie? Labirynt Store, jak najbardziej zaczynam od Jean, bo Jean jest OP, staramy się jak najszybciej zdobyć. Potem Arthur, Arthur też można jak na spokojnie można go grać. I Melusina, czyli nasza Baba Jaga, która to już późniejszy czas jak się ją zdobywa, nie? Dobra, i tutaj też Garrison. Tak jak mówię, tutaj jest inaczej napisane, bo tutaj jeszcze Emilia i Rem była do zdobycia. My sobie na pierwszym miejscu zdobywamy Rem, na drugim miejscu zdobywamy sobie Emilię, na trzecim miejscu 100% Albedo i top 3 jest bezdyskusyjne dla mnie. No i potem można sobie według mnie samemu wybrać, czy najpierw chcecie Ezio, czy najpierw chcecie Queen, nie? Ja prawdopodobnie, bo też ja właśnie sobie kończę Albedo wynajmować, żeby już ją mieć dla siebie. Więc w sumie to skończyłem, jak tak myślę. Więc ja sobie pójdę w Ezio, nie? I dopiero jak skończę, w połowie Ezio sobie pójdę w Queen, nie? Więc tutaj no, wydaje mi się, że można sobie samemu wybrać, co bardziej potrzebujecie albo co bardziej lubicie, nie? Queen albo Ezio, a reszta to już nie ma znaczenia naprawdę, bo te postacie są, reszta tych postaci już jest do śmieci, łącznie z Ainzem. No i to tyle z naszych Dimensionali i z całej naszej serii tych tutaj opowiastek o wszystkich frakcjach. Więc co, serdecznie dziękuję za obejrzenie, zapraszam do kolejnych odcinków już innych serii, zapraszam do kolejnych serii innych. No i co? Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i pa pa.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.